Hej, siemanko. Mamy godzinę 6 rano. Tak jak mówiłem wcześniej, jedziemy na pstrągi. Zaraz będę u kolegi Michała, mój imiennik zresztą. Czeka nas jakieś 2 godziny w jedną stronę, ale myślę, że będzie warto. Myślę, że będzie warto. Także do zobaczenia na miejscu. Na miejscu, uśmiechnięci, radośni. Michał z przodu już drepcze. <laughs> Uśmiechnięty, zadowolony. Idziemy. Rzeczka taka niby niepozorna, ale kryją się tu cuda.
No właśnie. To może być to w tym dołku złapałem trzy pstrągi, to jest końcowe. Dzień po dniu.
No, słuchajcie kochani, chodzimy od godziny i na razie nic, o, nic się nie dzieje. Jakieś tam stuknięcia są, branka delikatne, ale nic poza tym. Wyciągnąłem właśnie tego swojego killera, na którego ostatnio tutaj bardzo dobrze połapałem. Tą obrotówkę 3-gramową z czerwonym tłem i czarnymi kropkami, kolor miedziany, ale nic poza tym. Jak tam, Misiek? Nic? Co?
Tylko jedno pchnięcie.
Puknięcie jedno.
Tam, gdzie teraz byłeś, taki mi odprowadził.
Tak?
Pod sam brzeg. Już myślałem, że trafi na różowym. A tu. Możesz podejść do przodu, jak chcesz tam za ten kamień wrzucić.
No właśnie tu muszę coś pokombinować.
Równolegle. Tak mi kurwa się zimno w nogi zrobiło od razu. Tak było fajnie skoczyć. Niestety było tu kurwa. Trzeba tam za ten kamień, tą głębię wrzucić. Tutaj. Czekaj. No cię nie mijali za bardzo. Spróbujmy. Tu chyba nigdy ryby nie wyciągła spod tego kamienia. To jest jakiś kurwa, wiesz, z nich zon kurwa. Dobra, no nie przeklinać.
Słuchajcie kochani, kolejna godzina z rzędu. Chodzimy już prawie 3 godziny. Nic się nie dzieje. Jakieś delikatne jedno odprowadzenie było, jakieś stuknięcie i to wszystko. Ryba jakby w ogóle nie żerowała. Totalnie. Tutaj za mną widzicie taki fajny dołek. Teraz próbuję go obłowić. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Ale dzisiaj strasznie słabo. Strasznie. Liczyłem na coś o wiele więcej. Tak jak byłem tutaj ostatni raz.
To praktycznie co trzeci rzut to był pstrąg. Obojętnie jaki, taki 20 czy 30 cm. Cały czas coś się działo dzisiaj. Nic totalnie. Słuchajcie, warunki nam się trochę skiepściły. Zaczęło troszkę mocniej padać. Zresztą chyba nawet widać na filmiku. Przyszliśmy do auta. Ciepła herbatka. Coś zjemy. Michał musi się poprawić troszeczkę.
Ubrać.
Ubrać, bo troszkę zmarzł. I walczymy dalej. Pójdziemy trochę w górę rzeki i zobaczymy, co tam się będzie działo. Mam nadzieję, że coś dzisiaj złapiemy. Trzymajcie kciuki.
Jest!
Co ty gadasz, był?
No, spadł. Już myślałem, że go winduję. Różowy ten.
Na różowego?
Na różowego, no wiadomo, kurde.
No ale...
Fuck. Dobra, może otworzą pyski.
Może.
Może...
<laughs>
Ty! Nie, dobra.
Był?
Nie, wiedziałem, że to jest to miejsce. Ja wiedziałem, że on...
No dobra, no trzeba próbować.
Stary, zmieniaj na różową gumę. Ty, ja idę tam, pierdolę. Patrz, tam pod tego drzewo, żeby wrócić, kurwa. Czekaj. Chuja, zrób mi zdjęcie, kurwa.
A! Nie wytrzymał, musiał spróbować. Misiek, jak tam woda? Ja próbuję z brzegu na takiego woblera. Zobaczymy. To już i tak parę ostatnich miejsc nam zostało. To spróbuję na tego woblera. Może akurat coś się uda. A jak nie, no to trudno, wracamy na zero. Tam jest fajny dołek, kurczę, ale dorzucić tam ciężko troszkę. Tutaj na woblera to jest troszkę za mocny ten.
Mega zimno.
Zimna?
Znaczy nie, jest okej, bo mam dobrą izolację, ale stanie dłużej w wodzie jest bezsensowne, nie?
Nic. Idziemy dalej. Idziemy wyżej. Zobaczymy. Idziemy z Michałem na ostatnie miejsce. Na ostatnią miejscówkę zobaczymy. Jeśli tam już nic nie weźmie, zwijamy się, jedziemy do domu. Już troszkę przemoczeni, zmęczeni. Troszkę kilometrów żeśmy zrobili za tymi pstrągami. No ale zobaczymy. Jeszcze ostatnia miejscówka. Może jakiś honorowy pstrąg wyjazdu będzie. Ostatnia miejscówka. Jak już tu nic nie weźmie, no to zwijamy się do domu. Jest! Kurczę!
No i co?
Spiął się.
Do kiedy się łowi? Do końca.
No łowi się do końca.
No. Łowi się do końca.
Kurde.
Trzy razy tak miałem.
No ty dzisiaj tak 3 razy miałeś.
Trzy razy.
Ale już go widziałem, już tutaj był.
No ja wiem.
A tak się broniłem przed tym fluo dzisiaj.
Musi być jaskrawy. On prawdopodobnie chce zabić.
Na jaskrawą tantę wziął. Ach, kurde.
Ale ból to...
Ale ból. Ostatnia miejscówka, ostatnie rzuty już. Jeszcze chwilę popróbujemy.
Wyjść.
No i niestety, kochani, wracamy do domu. Dzisiaj na tarczy.
Podsumowując, Michał miał 3 brania, dwie ryby mu spadły dosłownie przy brzegu. Ja już na tej naszej ostatniej miejscówce miałem jedno branie, zaciąłem i też ryba wypięła się. Nie zdążyłem jej nawet podnieść, ale jakieś brania były. Ryby na kiju też poczuliśmy. Ogólnie wyjazd uważam za udany. Na pewno wrócimy tutaj za miesiąc, no maksymalnie półtorej. Mam jeszcze parę miejscówek nowych do zwiedzenia. Także w pierwszej kolejności będę bliżej siebie coś próbował łapać. No i tyle. Trzymajcie się zdrowo, bawcie się dobrze, chodźcie na ryby. I tyle. Do zobaczenia. Cześć.